Wynik nas bez wątpienia, co tu dużo mówić, bardzo boli, nie satysfakcjonuje.
Ze spuszczonymi głowami i posypanymi popiołem. Wczorajsza konferencja lokalnych struktur Platformy Obywatelskiej przebiegała raczej w ponurej atmosferze.
Co tu dużo mówić, bitwa przegrana, walczymy dalej.
Ale ta walka może nie być taka prosta. Wybory prezydenckie przez koalicję rządzącą przegrane.
Szanowni Państwo.
Wewnątrz koalicji dochodzi do napięć. Kilka dni temu w specjalnym oświadczeniu premier zapowiedział pełną mobilizację wśród rządzących.
Pierwszym testem będzie wotum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie.
Wiemy już, że Sejm pochyli się nad nim w najbliższą środę.
To, co robi Donald Tusk, moim zdaniem jest racjonalne, bo on chce pokazać swoją siłę, swoje przywództwo, no i to, że rząd ma poparcie w parlamencie.
Zdaniem opozycji wotum zaufania nie zmieni tego, jak działa bądź nie działa obecny rząd.
Oni bardzo dużo obiecali, a nic nie realizują. Także ten rząd to jest kompletna porażka.
My naprawdę żeśmy zrobili przez te półtora roku wiele z tych postulatów, o których mówiliśmy.
Skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle, że Rafał Trzaskowski musiał uznać wyższość Karola Nawrockiego? Zdaniem posłów PO nie udało trafić się do wszystkich grup odbiorców.
To pokazał wynik też Mentzena, że powinniśmy być bardziej obecni w social mediach. No, świat się zmienił i my też musimy dostosować się do tych zmian jako politycy.
Zdaniem Konfederacji powody porażki kandydata KO są bardziej prozaiczne.
To, co robiła Platforma Obywatelska, to jest zaklinanie rzeczywistości. To też są kłamstwa, które pojawiały się w przestrzeni publicznej, no bo jeśli jeden z posłów Koalicji Obywatelskiej mówi, że nigdy posłowie Koalicji Obywatelskiej nie głosowali za ETS 2, kiedy ja mam protokół z tego głosowania i widzę, jak ci posłowie głosowali za, no to jest kłamstwo.
Premier Donald Tusk zapowiedział rekonstrukcję rządu w najbliższym czasie. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.